Siema, witam Was w kolejnym odcinku z remontu ogarka. No to jak widzicie na ramie już pomalowane. Miałem Wam po, po nagrać, jak było malowane tym podkładem, no.
Szpachlą.
Szpachlą natryskową i podkładem, bo parę rzeczy były szpachlą natryskową. Jeszcze jest parę rzeczy do pomalowania bazą, no ale tu już jak widzicie na ramie świeżo dzisiaj malowana. Tata malował, ja jeszcze nie maluję. Będę się dopiero uczył pistoletem malować. A po prostu jak nie umiem, no to nie będę się brał za takie rzeczy, to bym po prostu to źle zrobił. No dobra, rama tutaj jest. Tam są jeszcze parę innych rzeczy. Pokażę wam tutaj felgi. One są właśnie podkładem akrylowym. Szarym zrobione. O, obydwie. Przednia i tylnia. Mam jeszcze na stodole. A, tam jeszcze jest parę rzeczy. O, tutaj mam taki syf, ale to dobra, nieważne. O, tutaj mam nawet nie mój syf.
Jak nie twój.
Tutaj mam takie te od, od błotników.
Uważaj na, na,
O, tu mam zacieczek, ale to, to było malowane renolakiem i on nie, nie jest taki za dobry. Słabo kryje i ścieka strasznie.
na, pół, na półkę uważaj.
Tutaj jest półka. O, tu mam na silniku, moim jawerze, to podnóżkę. Co ja tam jeszcze mam? Tam jakiś tam wahacz leży. Dobra, to pójdziemy na stodołę. Tutaj też za ładnie nie jest. Ale tutaj światła nie będę za bardzo miał. Chodź z światłem pan. Skończyło się. Dobra, mam zbiornik tutaj. Od dołu już pomalowany. Nie, no nie widać. No, ale taki będzie odcień. O, teraz już słabo.
Włączyć?
No. Mam już wszystko to, co w czerwonym, to
Patrzcie. Professional oświetlenie.
nie w tą stronę. O.
No przecież wiem.
No, no to tak to będzie wszystko wyglądało.
Maluszek.
O, tutaj mój maluszek stoi. Blachę pokazałem, ale dobra. No i dobra. Mam tam jeszcze bębny zrobione. Tutaj trzymaj pan. O, tutaj to nawet na ramię. Ja te bębny mam, a tu mam.
O, zobaczcie. Jak wygląda rura w środku.
O.
Nie widać dobrze.
Tutaj mam tak bębny mało profesjonalnie zrobione, ale to tylko ma... Je... Bębny to tak jeszcze nie muszą za dobrze wyglądać, no. Wiadomo, jak ktoś lubi bardziej, żeby mu wyglądały lepiej, no to wiadomo, że zrobi lepiej. Ja tak nie, ja nie mam po prostu takich rzeczy do zrobienia tego na, na lustro, czyli tam No tych filców i tych innych, nie? W ogóle trzeba mieć jakieś szybko obrotowe coś, nie wiem, typu jakaś szybka wiertarka. No dobra. No i tam jeszcze będę teraz parę rzeczy robił. To nagram, więc nara. Pozdrawiam. Zostawcie lajka i suba. I komentarz. Nara. Ponownie widzimy się. Już felga jest pomalowana na srebrno.
O, może pan...
Słabo widać. Czekajcie, leda wezmę. O. Jest pomalowana tak. No słabo widać, no ale co? O. Kurde. Dobra, wam za bardzo nie pokażę. No i dobra. I druga też.
Mogę kogoś pozdrowić?
Nie.
Nie no, mogę?
Możesz.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Fajny jesteś. No i dobra. I będą bębny jeszcze malowane. O.
Twoje mamy.
No więc nara.